Rozmawiamy sobie troszeczkę o programie rewitalizacji dla miasta. W jakim zakresie objęty jest ten program?
We wrześniu bytomscy radni uchwalili aktualizację Gminnego Programu Rewitalizacji. Na nowej liście uzupełniającej znalazło się aż sto czterdzieści osiem projektów, z czego siedemnaście zostało wskazanych do finansowania i realizacji w pierwszej kolejności. Te projekty są zogniskowane głównie na Śródmieściu, ale dotyczą także dzielnic, między innymi Kolonii Zgorzelec, Bobrka, Rozbarku. Dwa tygodnie temu Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego pozytywnie zaopiniował tę zmianę Gminnego Programu Rewitalizacji i w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że w przyszłym tygodniu będą składane fiszki projektowe do Urzędu Marszałkowskiego. W dniu wczorajszym przedstawiciele wspólnot mieszkaniowych z ulicy Dworcowej i ulicy Mickiewicza podpisali porozumienie o współpracy z Zakładem Budynków Miejskich w Bytomiu, który będzie operatorem programów rewitalizacyjnych w Śródmieściu. Te programy zakładają zagospodarowanie przestrzeni publicznych, remonty kamienic, stworzenie przyjaznych i bezpiecznych miejsc, w których mieszkańcy będą chcieli spędzać swój czas. Należy się spodziewać, że zmieni się ulica Dworcowa, zmieni się ulica Zaułek, okolice rynku, zmieni się także ulica Mickiewicza. Oprócz tego będą realizowane projekty w dzielnicy Bobrek, projekty związane z budową nowych mieszkań, z zagospodarowaniem przestrzeni publicznych, z nasadzeniami zieleni, z uporządkowaniem zieleni. Będą budowane mieszkania i remontowane budynki w Kolonii Zgorzelec. Będzie także realizowana na przykład budowa centrum wspinaczkowego i sportów siłowych w Rozbarku. Jest cała lista kilkunastu kamienic na takich ulicach jak właśnie ulica Dworcowa, ulica Mickiewicza, ulica Głęboka, ulica Katowicka, ulica Rostka, które będą realizowane w ramach programów rewitalizacyjnych. To przede wszystkim remonty przestrzeni wspólnych, czyli elewacji, dachów, ale także na przykład podwórek, na których mieszkańcy będą chętnie spędzali swój czas.